Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzień dobry, vlogmas dzień 18. Turrt. Dzień doberek, kochani moi. Dzień dobry, ja wróciłam z pracy. Dzień dobry, ja wróciłam z pracy. Dzień dobry, ja wróciłam z pracy. Tak, wiem, że przesadzam, ale mam zajebisty nastrój. Wypiliśmy sobie dzisiaj wino świąteczne, wypiliśmy sobie likier, a ja likier. I to była runda pierwsza, potem była runda druga z winem i ten, już przy końcu, no i wiecie, nastroje dopisują, nie? Także fajnie, fajnie, dzisiaj było zajebiście, a jutro mamy też w planach to <laughs> oblać. Były cyrki, było śmiesznie. Także powiem wam, że było zajebiście. Śmiać mi się chciało, dzisiejszy dzień był bardzo zabawny. Kochani moi, drodzy, czy my patrzymy na te włosy? Patrzymy? Patrzymy na te włosy, bo ja się nie mogę doczekać. <laughs> Przyniosę je. Jestem ich bardzo ciekawa. Trochę się boję, bo zamówiłam te cieńsze ciutkę, nie? To nie są te same, co te były. Ale dobra, będzie good. Ja też nie chciałam, żeby one były za grube, no bo stwierdziłam po prostu, że piękne. Że niepotrzebnie, bo tamte leżą cały czas w szafce, co ich nie noszę i sobie czasem po prostu zamieniam, nie? O. What is it? One są takie, jak przychodzą, takie piękne w dotyku. No ale wiecie, to jest dlatego, że ja po prostu je potem, wiecie, i loki, wszystko, nie? Dlatego też trzeba... Zaraz wyślę mojemu i powiem niespodzianka! Niespodzianka, nowe włosy, niespodzianka. No musiałabym swoje teraz wyprostować, ale mi się nie chce, słuchajcie. Bo po co? Kurde, ale one są bardzo ciemne, ej. Chociaż w sumie zgadza się, identyczny kolor. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ale się elektryzują. Zaraz będę musiała je spryskać. Uff. Ach, to jest z tej folii, wiecie? Przez tą folijkę. Oj, dużo cięższe są, cieńsze. Są cieńsze, ale nic nie szkodzi. Zaraz je tutaj zrobimy, tak jak powinno się.
O, jakie one są fajne. Uwielbiam te włosy. Oni mają bardzo dobrą jakość tych włosów, naprawdę. Chciałabym, wiecie co zrobić? Troszeczkę je zmatowić. Dobra, muszę jeszcze ten pokombinować je troszeczkę, wiecie, to pokombinować po prostu, no. Ajajaj. No ale nie no, wyglądają czadowo. Ładne jest to ombre zrobione. Naprawdę ładnie. U, A, na, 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 na. Kiteczek będzie fajnie wyglądał. Mhm. Kitek zajebiście będzie wyglądał. O! No, fajnie. O, zajebiście. Podoba mi się. Podoba mi się bardzo. Fajny, chłodny odcień jest tego blondu. Nie jest taki, wiecie, jak to się mówi, nie jest taki żółty, o. Tylko taki fajny, chłodny. Bardzo ładny. O Jezu, jak zrobię loczki, będzie tak ślicznie, jak lokami jeszcze one się wszystkie razem zmieszają, to już jest w ogóle bajeczka, baja bongo. A może sobie kupię farbę i moje też delikatnie zrobię refleksy, to jeszcze będą się ładniej, wiecie, ze sobą zlewały, nie? O, kocham nowe włosy. Och, warkoczyk też będzie pięknie wyglądał. Patrzcie. Mhm. No, te są piękne. Uwielbiam. Uwielbiam, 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 uwielbiam. A w lokach to już będzie petarda. Petarda! Wam pokażę, bo dzisiaj w ogóle pada, jest bardzo ciemno. No. Nie no, mają czadowy kolor. O, teraz. Oj, moje refleksy są identyczne, patrzcie.
Dobra, będę musiała na pewno troszeczkę porobić, żeby się właśnie, o, ładnie zlewały. Kleo, mama ma nowe włosy, wiesz? No, co powiesz? Jest, to mi się nie podoba już u mnie, więc musiałabym to jakoś ze sobą zmieszać, więc chyba kupię farbę i sobie zrobię sama na swoich końcóweczkach delikatny właśnie ombre, żeby tu się to zlewało. Coś wykombinujemy. Będzie pięknie, będzie pięknie, będzie pięknie, będzie pięknie, będzie czadowo, będzie pięknie. No. No, bo same w sobie mają piękny odcień. No, mega. Patrzcie, jak ładnie kitek wygląda. Śliczny mają odcień. Identyczny jak ja. Hihihi. Dobra, idę coś zjeść. Pa. Naprawiłam. Aha, muza. Muza, muza. Hej! Zapomnijmy o problemach. Na, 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 na. Ja grabuję. Ja grymuję. Zrobiłam, naprawiłam tego pazura. Na nowo zrobiłam przed chwilką i teraz idę coś zjeść, bo mamy godzinę 16, a ja dzisiaj jeszcze nic takiego nie jadłam. W sumie nic dzisiaj nie jadłam, nie? Nie, no chlałam. Wino chlałam. I ten... A ja likier, a ja likier. <coughs> No. Idę sobie zrobić chyba tosty, bo to najszybsze, powiem wam. Ale ani ogórka nie... Ja muszę zrobić zakupy, słuchajcie, jutro. Bo ja nie kupiłam dzisiaj nic. I wczoraj jak myśmy tutaj byli, to ja mówię, chodź wszystko wyjemy, bo muszę zrobić świeże zakupy. No i zrobiłam jajka, ale też wiecie, ogórka, pomidora skroiłam, szynki wszystkie jakie miałam, to dałam na stół, żebyśmy to zjedli. No jeszcze zostało tam trochę szynki. No a dzisiaj przez to, że my popili, to jak ja wyszła na ten sklep, jak mi się we łby waliło, ja mówię, nie, ja ino biorę dla kotów jedzenie. Wzięłam tost, chleb tostowy i ser i mówię, w razie zjem tosty na szybko i spierdzielam, nie? Także muszę jutro zrobić zakupy jedzeniowe. A ten, bo nie mam nic takiego już w lodówce. A teraz sobie zrobię po prostu tosty zwykłe z serem i tyle. Jestem! Gotowe mam jedzonko. Mam dwa tosty. Co się dzieje? Telefon. Dwa tosty, mam te kabanosy jeszcze sprzed paru dni i mam sałatkę ogórkową, w sensie a la mizeria, nie? Ale na samym jogurcie. Nie jem tych śmietan. Majo, ketchup. Jak zawsze u mnie musi być. Z tego nigdy nie zrezygnuję, niech mi go dają co chcą. Jak jem tosty, musi być majonez i ketchup.
Ciepły posiłek od dłuższego czasu. Z szyneczką w środku. Am, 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 am. Pewnie jeszcze gorące. No. No i co? Patrzę, co tam na YouTubach. Nie ma nic. Masakra w tym roku. Bardzo mało filmów. Nie ma codziennych vlogów. Ja poleciałam z codziennymi vlogami. Mało kto dodaje codziennie. Mi odpaliło, czy co? Jestem załamana.
Być może masz wrażenie, że od pewnego
O, już dodała nowe. Dobra. O, i Madzia dodała. No to oglądam. Myślę, co tu ubrać i chyba założę jutro do pracy tą koronkową bluzkę. Taką czarną mam. Czarne spodnie. Wygodne buty muszę mieć. Bo tam nie będę siedziała i no będę biegała. Wiecie, jak to jest w robocie. Czerwoną szminkę do tego. Te włosy polokuję. Będzie good. One mi piszą, załóż spodnie ze skóry, skórzane. Ja mówię, kurwa, nie mam. <laughs> Bym miała, bym założyła. Napisałam do szefowej, kuźwa, muszę sobie zamówić. Także dzisiaj sobie zamówię skórzane spodnie. O Jezu, one to mnie rozwalają, te działchy. Ja mówię, a spódniczkę? Ja mówię, kuźwa, nie będę spopitalała w spódniczce, jest jeszcze chora. I wyłaziła z tego, ze sklepu na dwór co chwilę pić z wami, kuźwa, w spódniczce i jeszcze zaś zachoruję. A poza tym mam dziurę w rajstopach. Muszę kupić nowe rajstopy. Są w Kiku rajstopy? Muszę iść kupić jutro rajstopy. Bo ja na Wigilię nie będę miała. Dziurę mam i kurde, chodzę w nich. Nie widać aż tak, ale mnie to wkurza, że tam jest to oczko. Szusz mówi, że spadł śnieg. Napiszcie mi. Wszyscy. Macie śnieg? Kuźwa. Tu nic. Deszcze. Zimno. A powiedzieli, że od środy mamy schować kurtki zimowe, bo przychodzi ocieplenie. Taka zima na święta. Będziemy kuźwa w Wigilię jeść i będzie plus 15 stopni. Boże, jak ja tego nie lubię.
To mnie akurat wkurza, że nie ma na święta zimy. Naprawdę. Co ja teraz mam robić? Boli mnie już dłuższy czas, tydzień ponad, szczęka przy gryzieniu. A ja tutaj zęby zrobiłam. Nie wiem, co tam się wyrabia. 15 stycznia termin na kontrol o ten mostek, o te zęby. On sobie chce to zobaczyć, to mu to powiem, że mnie boli szczęka z tyłu, jak zaciskam. Kuźwa! Niech tam się z tym nic nie dzieje. Bo mnie jebnie wtedy. Mam wrażenie, że to jest jakby od gryzienia. Jak jem, gryzę, a potem mam tak jakby zakwas, ból. Ale szczęki, nie zębów, szczęki z tyłu, nie? Muszę powiedzieć. Oby to nic złego nie było. Bo zabiję. No za miesiąc mam, 15. Muszę jutro powiedzieć tej szefowej, żeby w ten dzień mi dała na popołudnie. Muszę na rano jechać na termin. O 7:30 se zrobiłam. Po co tak wcześnie? Ja mówię, a dobra, to będę pierwszą klientką, bo to tylko kontrol. Mówię, to zrób na 7:30. Mówię, musiałam o 6:30 wstać. Ale nie, już chyba pójdę się wykąpać, bo jest pół do piątej. I zrobię te loki. To jest najważniejsze. Że jak jutro wstanę, mam direct loczki, a nie muszę ich lokować. Także kochani, do później. Hello, hello, it's me. Jezu, jak gorąco po tej kąpieli. Już drugi ten piję. Nie mogę się coś napić dzisiaj, nie? Jestem po kąpieli, słuchajcie. Jestem gotowa. Będę robiła włosy.
Muszę je teraz polokować. Tego jeszcze nie było, nie? Tego jeszcze nie było, żebym ja do łóżka robiła loki, nie? Ale muszę, bo ja rano o 4 jak wstanę, o tej 5, a muszę 6 wyruszać do pracy, to ja nie będę w stanie, ani nie miała humoru, bo ja wstanę zaś na wkurwie i ja nie będę robiła żadnych, wiecie, włosów, nie? To stwierdziłam, robię dzisiaj, pójdę spać, zrobię jeszcze koka w nich i idę spać, a później będę rano wstanę, to już będę miała gotowe. Och. Ale mi się chce pić. Ja pierdzielę. Och, śmiać mi się teraz chciało. Bo jak suszyłam włosy, to pisałam z moim kolegą i mówi do mnie, bo o urlopie, bo on już był w Hollywood, w Ameryce i w ogóle, nie? I mówi do mnie, że w przyszłym roku do Nowego Jorku, nie? Że ja z nim pojadę, a ja tak ha, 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 nie. A on, że tak, że chce, żebym ja jechała z nim, nie? I mówię, jo i Nowy Jork, albo Hollywood. Patrz ta, jak jadę do Hollywood. Kuźwa, on ma nawet zdjęcie przy tym napisie Hollywood, nie? No fajne zdjęcia ma, wiem, że tam może być zajebiście, ale to nie na mój łeb. I potem by pisze, bo ja mówię, wiesz gdzie ja już była w tym? Co ja już zwiedziła? Ja mówię, ja dużo zwiedziła w moim życiu. W moim poprzednim związku wręcz przewiele. A <laughs> ja mówię, ja była w Rumunii. <laughs> Przepraszam bardzo, ale ja również byłam w Anglii. Kurwa, ale my się teraz pośmiali, nie? O Jezu. On już tyle świata zwiedził. No ja mu powiedziałam, no każdy jest inny, nie? On mówi, ja ci wszystko pokażę, ja ci wszędzie zabiorę. Ja mówię, patrz jak jadę! <laughs> Patrz jak jadę, już tam jestem. O Boże, mówię wam, cyrki to jest mało powiedziane dzisiaj. My się tak pośmiali teraz też z dziewczynami z roboty. Się teraz też tak pośmiały z dziewczynami na jutrze, z naszego szefa, że on jutro będzie taki zdziwiony, czemu my przyszły takie odstawione, a on przyjdzie jedyny w ciuchach <laughs> roboczych, bo on o tym nic nie wie. No, że szok. A Cindy tylko wysłała taką minkę. O, okej, <laughs> bo jej się nie chce rano szykować. No nikomu się nie chce, nie? One się nigdy nie malują, czy tam szykują jakoś, to ja łażę tylko zawsze odstawiono. No ale jutro wszystkie, no to mówię, dobra, to jutro pierdolne czerwone usta. I będzie gutes majonez, nie?
<laughs> Nie mogę dzisiaj, normalnie tak mi się chce śmiać. Ej, mam dzisiaj taki dobry nastrój. Okres mi się kończy chyba też dlatego hormony mi trochę schodzą na normalne ścieżki. O właśnie! Halo! A w ogóle to ej, wy mi nie piszcie szczęścia i w ogóle wy mi, bo ja dostaję wiadomości od was też, nie? Dużo szczęścia, Edzia, ty promieniejesz i tak dalej. Słuchajcie, ja promienieję, bo moje życie mam w... Wiecie, o co chodzi. Moje własne życie. Oczywiście, że się cieszę, że jest chłopak, który bardzo dużo z siebie daje. Jeszcze czegoś takiego nigdy w życiu nie widziałam i nie miałam. Może on jest lekcją, żeby pokazać mi, jak wygląda prawdziwe zainteresowanie ze strony faceta i jak powinien facet traktować kobietę, bo to, jaki on ma szacunek i jaki on jest wychowany i to, jaki on jest, to jest coś nowego dla mnie. I nie mówię teraz tutaj o toksycznych love bombingach, bo to jest właśnie to, że gadką można bardzo dużo i ja kiedyś wierzyłam w słowa, a to trzeba patrzeć na czyny. I jest to dla mnie naprawdę jedna wielka niespodzianka, jakim on człowiekiem jest. Ale ej, my nie jesteśmy parą, my nie jesteśmy w związku, my jesteśmy na zapoznawczych, wiecie, randkach i tu nie można mi życzyć niczego dobrego albo szczęścia, bo my nie jesteśmy ze sobą jeszcze w związku, chociaż no on tak się zachowuje, jakby my byli, ale to my nie jesteśmy oficjalnie ze sobą. To, że sobie, wiecie, przyjeżdża na randki i daje z siebie dużo, to jest, wiecie, to jest normalne, nie? Na początku, jako dla kogoś, kto chce kogoś tam poznać i chce z kimś być. Za pół roku, jak będzie to wszystko tak dalej wyglądało, to możecie mi gratulować. Ale na ten moment spokojnie. Ja sobie tutaj wszystko obserwuję, obczajam. Oczywiście, że to jest bardzo miłe i cieszę się niezmiernie, ale ja nie lecę, wiecie, ja nie lecę w te, wiecie, <laughs> w te gierki. I oczywiście, że też się skupiam tylko na nim i nie randkuję z innymi, nie latam teraz, jak to się mówi, po kątach i po różnych chłopach, bo ja jestem osobą taką, że jak ja się z kimś zapoznaję, to ja się skupiam tylko na tej jednej osobie, nie lecę na fronty. Takie mam zasady i każdy ma swoje zasady i wiecie, ja to wszystko muszę sobie poobczajać. Jak na razie jest wszystko super, a jak będzie dalej, tego nikt nie wie, także na spokojnie. Ja tam wolę na zimne dmuchać, czy na ciepłe dmuchać, czy... W sumie na ciepłe się dmucha, nie? Ja dmucham na ciepłe, a nie na zimne. Ale ja wolę na zimne dmuchać, bo nigdy nie wiadomo, co tam może jeszcze się wydarzyć, prawda? Wiecie, z jednej strony może być super, a potem coś odjebie i co? Dlatego na spokojnie, dopiero się znamy niecały miesiąc i spotykamy.
Także na spokojnie, nic tam mi nie musicie życzyć, ja nie jestem zakochana, czy nie wiadomo jaka, jestem może, imponuje mi on bardzo swoim podejściem, zachowaniem, jestem wręcz bardzo zaskoczona jego dojrzałością i tak dalej i tym, ile z siebie daje, jak jest w męskiej energii, to jest dla mnie też ważne, żeby facet był w męskiej energii, ale tak jak mówię, spokojnie dziewczyny. To, że ja mówię, że on przyjeżdża, to, że on jest, tak jest, ale, bo nie będę was tu okłamywać, ale ja tam, wiecie, główka na karku jest, nie? Nie ma co skakać, wiecie o co chodzi? Skakać będziemy, słuchajcie, za pół roku, a nie po miesiącu. Dzisiaj, w ogóle wczoraj mi się zepsuł w kranie taka uszczelka, nie? I mówię do niego, szac, wczoraj, szac, chodź no. I tak stoję i mówię, ja nie wiem, ja jest kobieta, ja nie wiem, patrz, tutaj mi prysko, mnie to denerwuje. Weź mi to odkręć, bo kupiłam se nowe, ale nie umiem odkręcić tego. I on tam się bawił tym, nie? I odkręcał i mówi, ale to jest pęknięte, ty już tutaj coś robiłaś. Ja mówię, no nożyczkami. A on, no, <laughs> nie dziwię się, że jest pęknięte. Ja mówię, no ale co teraz? A on mówi, mogę to wziąć ze sobą? Ja mówię, ja. No i mi wszystko odkręcił, że mi teraz to nie pryska, ale teraz nie mam tej zawleczki, że leci mi tak fajnie jakby ze prysznica, tylko leci mi cały strumień. No i mówi, że pojedzie i mi kupi to i mi to zrobi. Ja mówię, dobrze, fajnie, dziękuję bardzo. I ten dzisiaj mi napisał, byłem dzisiaj tu i tu, nie było tego, jutro pojadę tam i tam, będę szukał, także nic się nie martw, nic się nie stresuj, bo jestem, będę szukał. Ja mówię, dobrze, dobrze, dziękuję. On mówi, do środy załatwię, bo on w środę przyjedzie. Ja mówię, bardzo dobrze, szac, dziękuję bardzo, szac. Niech robi, niech robi, bo po to chłop jest. Ja powiem wam, kiedyś byłam osobą, która wszystko robiła sama. Ja byłam w męskiej energii, a nie w damskiej. I powiedziałam teraz koniec, skończyło się. Mówię wam, ten rok 2024 bardzo mi dużo otwarł, wiecie? Dużo przemyśleń, dużo pracy nad sobą. I ja teraz wiem, czego ja chcę i na co sobie pozwolę. Dlatego mówiąc na przykład, jakbym miała teraz go określić, nie? Na ten moment, to to jest kandydat na męża. Serio wam mówię. Facet jest, kurwa, od początku do dzisiejszego dnia, nie cały ten miesiąc, dajmy, dobra, w zaokrągleniu miesiąc, powiem wam, że kuźwa kandydat na męża. Ale trzeba zobaczyć, czy tak będzie, czy to jest tylko, wiecie, na początku, żeby, jak to się mówi, oczka zamydlić. A ja przez różowe okulary nie patrzę, bo ja właśnie patrzę zawsze. Kuźwa, ja wam coś muszę polecić. Jak będziecie sobie kiedyś robić loki, Kupta se ten puder, zróbcie se tym pudrem trochę i lakierem i róbcie loki. Ja pierdzielę, jak to wygląda, jak to się trzyma. Zrobicie bez tego, one już tak nie będą pięknie wyglądały jak teraz. A zrobicie z tym, to macie po prostu fryz, uwierzcie mi, na cały dzień. Kupcie se taki puder w Rossmannie, on kosztuje euro 70, czyli jakieś 6-7 zł. No kuźwa mać, to jest zajebista sprawa. Posypta se na odrost, potem trochę po całości, tak delikatnie, bo on bardzo te włosy klei matowi. I róbcie loki, czy tam, nie wiem, karbownicą, co chcecie. Ej, mówię wam, super efekty są, nie? Ale bez tego jak zrobię, to tak nie jest. Tylko z tym. Megaśna sprawa. No i wracając, to wam powiem, że ja tam przez różowe okulary nie patrzę, nie? Bo ja się dużo nauczyłam. Kiedyś patrzyłam przez różowe okulary i byłam 9 lat w związku. Dlatego mówię wam, uważajcie na to, ale jeśli mam teraz oceniać i powiedzmy jutro miałabym umrzeć, nie? To bym powiedziała, kuźwa, kandydat na męża. Naprawdę. On wszystko. Ja pierdzielę, ja nie muszę się o nic martwić, nie? Co powiem? I w cisza. Nie ma gadki. On robi. Co jest bardzo ważne, patrzcie na czyny, nie na słowa, nie? Ja już tych kolesi, co poznawałam, oni tyle go dali, a w czynach nie było nic. No. Dobra, idę te rozpolokować, nie? Te nowe. I co? I je wepchnę, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Tylko myślę, czy je już może wepchnąć. Żebym wiedziała, jak ten, nie? Jak to wygląda z tymi moimi. Gotowe mam włoski. Co powiecie? Jak wam się podoba moja nowa fryzura ombre? Jak? Przyznajcie i powiedzcie, że zajebiście. Fajnie, że mam te refleksy, to w ogóle, wiecie, się fajnie wszystko razem ze sobą zlewa. No, wygląda czadowo, naprawdę. No wiecie, ja mam teraz też tutaj ringa, nie? I to tak wszystko jest oświecone inaczej. Może się one nawet trochę wydają rude, ale nie są rude. Uwierzcie mi. Proszę bardzo. Tak są zrobione. Ale dobra, idziemy otwierać ten zasrany kalendarz. <coughs> No kurde, kamera mi pada. Kurde, kurde, kurde. Kurde, kurde, kurde. Siwarku, mój kony, patrzcie, jak on sobie śpi słodko. Kurde, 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 muszę się śpieszyć. Muszę się śpieszyć, kamera pada. Stój. No, to tak. Jestem. Dzisiaj otwieramy 18, prawda? 16, 17, tu jest 18. Szybko, bo kamera. A nie. Jakiś krem.
Oj! Uciekła ta. 17 uciekła. Flamingo Reading Illumination. Co to jest? Radiant Illumination Cream. He. Co to znaczy? O kurde, to jest w płynie, wiecie co? Rozświetlacz w płynie. <laughs> Się cały błyszczy na złoto. Fajnie, bo to jest taki krem, że możecie posmarować i się błyszczycie. Coś jak ja mam takie fajne z Glica, co kiedyś ten, już nie pamiętam, w tamtym roku używałam, że się błyszczałam cała. To jest coś takiego. Będę się błyszczyć. Czekajcie, zobaczę. Ja. To jest to. To jest to, kochani. No, taki rozświetlacz w kremie ładny do ciała. Do ciała. Po prostu się będziecie ładnie błyszczeć, nie? Ja sobie zrobiłam dzisiaj bronzer, żeby mieć ładnie jutro nóżki i rączki zrobione. I zrobię jeszcze jutro i będę miała w środę piękne ciało. Kochani, idę spać. Ściągam te włosy doczepione. One będą teraz tutaj, wiecie, sobie leżały. I uciekam spać. Ściągam je. Robię koka, żeby te moje się w miarę trzymały do jutra. No i rano jeszcze poprawić poprawię, ale no nie chciałabym tyle czasu siedzieć, wiecie, z lokówką, nie? Dlatego już dzisiaj to zrobiłam, żeby mieć z głowy. Mam dużo materiału, więc idę też pliki już zgrać, żebym jutro po przyjeździe z tym samochodem mogła przerobić te vlogi. I co? Kochani, uciekam. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy dzionek. Mam nadzieję, że Wam się vlożek podobał. I co? Widzimy się w następnym